Na granicy z Norwegią krajobraz zmienia się. Pojawiają się ośnieżone szczyty górskie, a także renifery. Drogi przecinają rwące rzeki pełne pstrągów i lipieni, a potężne łosie pozdrawiają nas przyjaźnie z przydrożnych lasów i łąk. Wreszcie docieramy na most w Rorvik, łączący archipelag Vikna z lądem. Jacek, wyraźnie podniecony, od razu lustruje łowisko. Takie miejsca z płynącą wodą zwiastują zwykle obecność ryb. Tu warto spróbować nawet z brzegu, ale teraz nie mamy na to czasu. Tylko pamiątkowe zdjęcie i w dalszą drogę. Na miejscu rozpakowujemy się pospiesznie, już myśląc o tym, co czeka nas za kilka godzin. Mały kameralny ośrodek wędkarski jest położony nad samą wodą. Domki tradycyjnie wygodne i znakomicie wyposażone. Natychmiast przygotowujemy sprzęt fotograficzny. Jeszcze mała przekąska i jak najszybciej na wodę. Sprzęt wędkarski już czeka na werandzie. Dzisiaj będziemy łowić w wodach okalających archipelag z rybackiego kutra. Naszym przewodnikiem jest znakomity szyper, łowiący w tej okolicy od wielu lat. Ma nas zawieźć na doskonałe miejsca połowu dorsza, rdzawca i czarniaka. Po około dwudziestu minutach rejsu zatrzymujemy się. Nasz przewodnik ma specjalne urządzenie, którym sprawdza, jakie ryby aktualnie znajdują się w łowisku. Pamiętajmy, że jest rybakiem, a nie wędkarzem. Wystarczy opuścić na dół pilker, a branie zwykle następuje od razu. Tutaj trafiliśmy w ławicę witlinków. Również Jacek natychmiast zacina niewielką rybę.
To jest witlinek tak zwany, kuzyn dorsza. Bardzo smaczna ryba, choć nie rośnie duża. Ryby morskie są bardzo żarłoczne, dlatego zwykle się stosuje na nie duże przynęty. No, ryby chwytają, w zasadzie jest taka konkurencja pokarmowa, że chwytają wszystko, co pada. Na przykład to, to jest kamień znaleziony w brzuchu witlinka niewielkiej ryby. Widocznie atakował ja, jakieś zwierzątko na dnie i połknął razem z tym kamień. No. Proszę zobaczyć, to jest duża przynęta, na którą można łowić ryby, które atakują ryby nawet kilogramowe.
Teraz ją uzbrajam, ale wcześniej założę na kotwicę taki element wabiący, czerwony. Czerwony kolor jest dosyć dobrym morskim kolorem, wabi dorsze i inne gatunki, dlatego pilkery warto, yy, warto uzbrajać jakimiś czerwonymi dodatkami. To taka rurka igielitowa nałożona na kotwicę. O, ten pilker, on wygląda na biały, ale jest w zasadzie świecący, fluorescencyjny. To też w morzu działa. W Norwegii zwykle się używa dużych przynęt. O, to jest, to jest pilker. Wydawałoby się bardzo prosty, ale skuteczny. Bardzo taki jaskrawy, no bo odbija, jest błyszczący. To bardzo lubią dorsze inne ryby. On waży czterysta gramów, to nie jest jakiś ogromny. Chodzi o bardzo szybkie opuszczanie przynęty na duże głębokości. Oczywiście przywieszka. Żadnych stalowych przyponów, bo ryby morskie nie odgryzają przynęt. A tu jest przywieszka, pół metra nad pilkerem, na haku jest dodatkowy wabik. Często zdarza się tak, że, że podstawowa przynęta, czyli, czyli pilker, pełni tylko rolę obciążenia, a dorsze chętniej biorą na takie mniejsze przywieszki, które dużo lepiej pracują w wodzie niż taki kawał stali. Pokażę teraz ciekawą rzecz. Jest pilker, który jest chyba najskuteczniejszym i najchętniej używanym w Norwegii. To jest taki pilker o przekroju trójkąta, lekko wygięty. Podczas opadania on lekko ucieka na boki. Miarą jego skuteczności jest fakt, że jest używany przez rybaków, profesjonalnych rybaków norweskich. Oczywiście w wersji dużo, dużo większej. Łowi się, rybacy łowią z ręki, to znaczy mają bardzo grubą, mają bardzo grubą żyłkę, opuszczają przynętę na specjalnych kołowrotach. No i tam wabią ruchem ręki. Gdy jest ryba, to odkładają żyłkę i kręcąc kołowrotem bez wędki wyciągają ryby. Tam też są stosowane przywieszki. No, najpopularniejszy, najskuteczniejszy norweski pilker.
Na kolejnym miejscu rozpoczynamy łowienie pilkerami. Wabienie ryby polega na podrywaniu i opuszczaniu przynęty przy dnie lub w toni.
Urząd- urządzeniem bardzo przydatnym w wędkarstwie morskim jest licznik żyłki. To jest takie urządzenie, które odmierza żyłkę schodzącą z kołowrotka. Yy, dlaczego to jest potrzebne? Otóż jak na echosondzie widzimy na przykład ławicę ryb na głębokości pięćdziesięciu metrów, a łowisko ma osiemdziesiąt metrów, to trzeba opuścić przynętę nie na dno, tylko właśnie na tą głębokość. Bez licznika byłoby to bardzo trudne. Żyłkę, licznik montuje się na wędzisku, żyłkę wkłada się w specjalną szczelinę, zamyka i specjalna, specjalna rolka y, obraca mechanizm i tu jest pokazywana liczba, która określa głębokość wody. Zjeżdża się przynętą na tą głębokość, wystarczą dwa ruchy i już ryba, która wpływała w ławicę, atakuje przynętę. Bez tego nie byłoby to możliwe.
Wreszcie zaczynają brać dorsze. Maciek pierwszy zacina dwukilową sztukę. Po wyholowaniu z siedemdziesięciu metrów ryba nie nadaje się do wypuszczenia, więc podebranie osęką jest uzasadnione. Z kolei Rafał ma niezwykle pięknego pomarańczowego dorsza. Szkoda, że taki mały. W tym czasie Piotr rozpoczyna łowienie na spinning. Dżigując w toni sporym twisterem, ma raz po raz brania niewielkich czarniaków. Wreszcie na kiju zawisło coś konkretniejszego. To lur, czyli rdzawiec. Wspaniała sportowa ryba. Nie dorasta wprawdzie do takich rozmiarów jak dorsz czy czarniak, przewyższa je jednak siłą i walecznością. Stąd jest bardzo ceniony wśród morskich wędkarzy w Norwegii. Dobre rdzawcowe łowisko zapisujemy od razu w pamięci G P S.